Hej, witajcie moi drodzy na kolejnym odcineczku. Odcinek nieplanowany. Odcinki miały być no yy, rzadziej, dwa, trzy razy w tygodniu, a wychodzi, że widzimy się codziennie. Yy, odcinek no taki nieplanowany, bo zostałem wytypowany w zabawie łańcuszkowej, zapoczątkowany przez Kingę i Łukasza z kanału Co mi zrobisz, jak mnie zdrapiesz. Nominowała mnie Martinka Mari Mari. Martinko, dziękuję za tą nominację. O co chodzi? Chodzi o to, żeby... E, to jest zabawa, gdzie przekazujemy sobie dalej nominację. E, musimy znaleźć mnożnik dziesięć razy albo pięć razy. No i właśnie w tej zdrapce, tak, bo tutaj tylko są te mnożniki. Ja oczywiście wyzwanie przyjmuję, a pałeczkę przekazuję Niuli ze Szczecina, ze Szczecina. Aniu, miałaś już ten mnożnik, więc wierzę w to, że drugi raz ci się uda. Trzymam za ciebie kciuki. Teraz kolej na ciebie. A ja przechodzę do drapania. Trzymamy oczywiście za mnie kciuki, potem za Anię. Mam osiem sztuk. Wybierałem co po niektóre zdrapki tak celowo, bo mam na przykład dwadzieścia osiem, a wybierałem niektóre tak jak leciało po prostu. Zobaczymy. Numerek dwadzieścia osiem, dziewięć, osiemnaście, trzynaście, czterdzieści osiem, trzydzieści osiem, trzydzieści trzy i dwadzieścia dziewięć. Co będzie, to będzie. To jest zabawa oczywiście bardzo fajna. Zabawa łańcuszkowa. Zobaczymy, ile uda się odzyskać, czy w ogóle będą te mnożniki. Numerek dwadzieścia osiem. Wygrywają liczby czternaście, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy i trzydzieści dziewięć. Jestem ciekawy, bo jeszcze nie miałem w ogóle tego mnożnika. Mamy tak piętnaście, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem, trzydzieści jeden, ale krąży i czterdzieści jeden. Następnie mamy dwadzieścia trzy, czterdzieści, szesnaście, dwadzieścia i trzynaście. No niestety numerek mój dwadzieścia osiem pechowy.
Mogłem sobie wybrać, więc skorzystałem z tego przywileju. No i tak chciałem tą dwudziestkę ósemkę wziąć. Numerek teraz dziewiąty, też często wpada. Wygrywa dziewięć, o, jak fajnie, trzydzieści dwa, czterdzieści jeden i trzydzieści jeden. A mamy dwanaście, o, niulowa dwunastka. trzydzieści trzy, może to dobry prognostyk. dwadzieścia trzy, osiem i czterdzieści dwa, bok za bokiem. Następnie mamy trzynaście, trzydzieści osiem, trzydzieści, trzydzieści cztery. No ja nie mam szczęścia w tych zabawach łańcuszkowych i czterdzieści. Mam pecha raczej. Numerek teraz osiemnasty. Osiemnastka też mnie lubi. Też tak specjalnie wziąłem tą osiemnastkę. Wygrywa siedem, o osiemnaście, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści dwa. A mamy trzydzieści pięć, trzydzieści jeden, dziewięć, no w poprzedniej dziewiątka by się przydała. dwanaście i dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, to niech wpadnie już przynajmniej zwrocik jakiś, trzydzieści dziewięć, jak nie mnożnik, dwadzieścia siedem i szesnaście. No kolejny pustak. Kolejny pustak. Teraz numerek mamy trzynasty. Wygrywa trzydzieści jeden, jeden, trzydzieści i trzy. No tak blisko siebie. Dużo trójek. Zobaczymy. A mamy trzydzieści dwa, piękny bok. Można się było tego spodziewać. trzydzieści trzy, siedem, dwa, <laughs> osiemnaście, szesnaście, cztery, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia trzy i dwadzieścia dziewięć. No nie. Kolejny pustak. Dobra, kontrolne ba, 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 nie ma wygranych. Numerek czterdziesty ósmy. Ja sobie tak pomieszałem te zdrapki. Przetestujemy numer, no, różne numerki. cztery, dziewiętnaście, dziewięć i trzydzieści pięć. A my mamy, a już myślałem, że będzie trzydzieści pięć, mamy piętnaście, trzydzieści osiem, trzy, osiemnaście, dwadzieścia siedem. Chyba nie zobaczę tego mnożnika, przynajmniej u mnie na kanale nie zobaczycie. jeden, trzydzieści sześć i trzydzieści dwa. Różne kontrolne, niestety kolejny pustak do kolekcji. Zostały nam jeszcze trzy zdrapeczki, numerek trzydziesty ósmy, dwadzieścia dziewięć wygrywa, trzydzieści jeden, dwanaście też wygrywa i dwadzieścia sześć. A my mamy trzynaście, już nie będę komentował, trzydzieści dwa, cztery, czterdzieści dwa i czternaście. Następnie piętnaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy, dziewięć i dwadzieścia siedem. O, liczyłem na jakąkolwiek wygraną, chociażby zwrocik, a tutaj wychodzi, że nic nie będzie. Ale zabawa przednia. Teraz na Anię czekam. Czekamy. Wygrywa szesnaście, dwa, osiem i dwadzieścia osiem. Oj, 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 oj. A mamy trzydzieści sześć, sześć, dwadzieścia cztery, siedem i trzydzieści, osiemnaście, dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa i trzy. <laughs> Dobra, pusto i co? Ostatnia nadzieja, numerek dwadzieścia dziewięć. Jak był dwadzieścia osiem pusty, to może dwadzieścia dziewięć będzie wygrany. Wygrywa dwadzieścia sześć, czterdzieści dwa, szesnaście i dziewiętnaście. A my mamy co? Dali nam czternaście na początku, dziewięć, czterdzieści jeden, trzydzieści sześć i trzydzieści siedem, dwadzieścia, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden czterdzieści i siedemnaście. Nie wierzę w to. Ani jednego zwrotu nie ma. No ale trudno. Dziękuję Ci serdecznie, Martinko, za nominację, że mnie wybrałaś. A ja niestety nie, nie mam szczęścia do tych zabaw, łańcuszków. Tutaj niestety osiem pustych zdrapek, ani jednego zwrotu. Trzymam mocno kciuki, żeby Ani się udało znaleźć yy, mnożnik. Już miała, więc super ma szczęście Ania. I co? Trzymam kciuki. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.